Yo, hej, cześć, siemanko, z tej strony Łukasz M S P i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Co dzisiaj możemy porobić? Nie będę pisał, że nagrywam, bo mam lagi, przepraszam. <clears throat> Jeszcze jestem trochę chory, ale kij. Więc co, ile mamy grafów? Ja nie będę ich, ich otwierał, ale możemy sprawdzić. Widzicie? Już mi laguje. Dobra, czternaście grafów. tysiąc sześćset expa. Znaczy expa. Fejmu się przyzwyczaiłem <clears throat> do Pokemonów. Pokémon Go oczywiście. Nie wiem, czy z muzyką nie przesadzam. Sorry, muszę chat off. Spoko. Ludziska, przepraszam, że zamilkłem. Damy grafa tej osóbce. Sorry za lagi, mam głupi komp. I dwadzieścia dwa expo chyba tam było, tak? Jezus, znowu expo. Fame. <coughs> Przepraszam. Jestem chory. Mam nowego zwierzaka, jak widzicie, tego ognistego, fajnego. I mało golda. Star Coins, bo wydałem na komplet i w ogóle dużo rzeczy zrobiłem. Ale pokażę wam, yy, polecam wam, wejdźcie na telefon i wejdźcie sobie na, na motywy. Jak macie chłopięce konto oczywiście. I jest taki o, motyw updress. I chłopaki mogą kupywać sobie właśnie takie ubranka. Jak widzicie, mam zarąbiste. Patrzcie, ile wczoraj kupiłem tego. A miałem trzydzieści tysięcy, a mam już jedenaście. Jeszcze dzisiaj ten komplet z motywu. O, widzicie? To nie jest clickbait żaden. I może tak nawet się dzisiaj ubiorę na odcinku. I zrobimy po prostu z tego, jak to powiedzieć, no po prostu luka. Jezu, ile mam tu rzeczy nawalone, o.
Hop, hop. Na debila. Mam rzęsy. O, okej, tu. Lol. O tak. O taką sukienkę iks de. Wiem, głupi jestem. <laughs> No ładuj, ładuj. Dobra, ej, nie, ja zrobię to w ten sposób. O, lol. Ale chcę to wywalić. Od nowa. Boże. I znowu to ściągać trzeba. Jezus. Jak ja tego nienawidzę. Na kompie jest jeszcze gorzej. Jezu, jak laguje w dodatku, kurczę, nie? Znowu. Dlatego nie piszę, że nagrywam ogólnie. Jak jestem na innym kompie, to piszę, ale... Dobra, znowu zlagowało. Teraz mi komp laguje cały, nie? Patrzcie, no i tak myszka dalej ciągle, nie? O, jest, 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 coś odbagowało. Okej, nice, typie. Lol. Co nie? Są te głupie włosy. Tak. Kurde, lol, co nie? Tak. Przepraszam. <laughs> Przepraszam za mamę. Mama se żartuje jak zwykle. Jak odcinek robię. Lol. Co nie? Kurde, i tu koniec już? Lol. Mało kupiłem wczoraj rzeczy. Ogólnie. Lol. To, o to. Mhm. Mhm. Zobaczmy jak w tych. Oluju. O te. Ok. Dobra, jakie rzęsy? Chyba z klasyczne. A co to da? No tu tak kolor zmieni.
A takie lol. E, mam takie. Lol. Dobra, okej, i szukamy teraz. Serc na nogę i T P. To tu. O, kurde. To, oczywiście, kurde, to chyba było ok. Okej, mamy pierwszy ten. Co chciałem dać, ok. Ok. No tak. Lubię być taki, iks de. Teraz ta spektra będzie leciało ogólnie. Ciągle na tym odcinku, bo kurde nie wiem, jaką muzę włączyć. Lul. Opiszcie w komach o iks de. Luju. Już jesteśmy chyba blisko gościu. Gościu, jesteśmy chyba blisko serc na nogę. O, dobra, jest tak zajebiście. Olo iks de. <coughs> Lul, zlagowało. Tego ogólnie gram na telu, głównie na mysypy. O, jest serce na nogę, lo. A zobaczmy Włosi jeszcze, iks de. Włosi, Włosi. Blondi, iks de. Okej, jest lol. I wa- właśnie tak. Czekajcie, bo laguje.
W ogóle ostrzeżenie dzisiaj dostałem, nie wiem dlaczego. Walić. O lol. Nie wiem za co, ale ze dwu do was, bo zaraz się skończy nagrywanie. Okej, jestem, więc <clears throat> to jest na tyle w tym odcinku, bo ogólnie Bandicam ma dziesięć, dziesięć sekund zostało. Dobra, więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Myślę, że się wam podoba. Więc cześć, papa.